Siemaneczko, witam was w ósmym treningu podczas kwarantanny. Nie. Witam was w siódmym treningu podczas kwarantanny. Dzisiaj ostatni odcinek. Eee, no i dzisiaj wybrałem się na, na rowerek. Eee, o wieczorze jeszcze wam powiem, co będę robił. Patrzcie, pociąg jedzie. Zatrzymałem się kawałek za Gnieznem. Eee, mam, jak widzicie, czekajcie, nie wiem, czy widzicie, ponad pięć kilometrów w mniej niż dwadzieścia minut, ponieważ chwilkę już sobie tutaj stoję, rozciągam się. Mm, jeszcze dociągnę teraz, e, jak, jak skończę z wami tutaj rozmawiać i, i wybieram się dalej, dalej w podróż. E, no i tak planuję dzisiaj zrobić trzydzieści kilometrów. Musiałem się zatrzymać, bo tak wieje, że hej. Ogólnie fajna sytuacja, bo jak się zatrzymałem i tam się rozciągałem, to przejeżdżał gościu na rowerze i spytał mnie, czy, czy nic mi się nie stało, czy nie potrzebuję pomocy. Więc y, fajnie, fajnie, fajna taka, taka sytuacja. Eee, I ogólnie powiedziałem, że nic się nie stało, on odjechał, a ja chwilę później chcę ruszyć, a patrzę, że mi łańcuch spadł. No ale to wiadomo, łańcuch, takie tam podstawowe rzeczy, więc chwila, moment poszło. Ogólnie pogoda jest bardzo ładna, jeśli chodzi o, o widoki, o słoneczko, ale ten wiatr jest po prostu dzisiaj masakryczny. Słuchajcie, skróciłem sobie trasę i zrobiłem jednak dwadzieścia kilometrów, e, ponieważ zaczynało mnie coraz mocniej boleć kark, a wiecie, no, na co dzień nie jeżdżę kolarzówką, tym bardziej nie takie dystanse, więc wolałem sobie odpuścić, aby wszystko było git. Spodziewam się, że ten materiał wyjdzie bardzo krótki, e, ale to dlatego, że druga część, którą bym tutaj wrzucił, będzie zrobiona na live'ie na Instagramie, e, więc jeśli oglądacie to dzisiaj, jest to niedziela, to zapraszam Was na, na Instagrama i co? Do zobaczenia!